Cześć, z tej strony Ada z Sekretnego Ogrodu. Dzisiaj zajmiemy się stworzeniem jesiennego i oryginalnego wianka na drzwi. Jesienny wianek to jedna z najpopularniejszych dekoracji. Zamiast kupować, spróbuj zrobić własny. Możesz później dać komuś go w prezencie. Wbrew pozorom wianek na drzwi nie jest tak trudny do wykonania, jak mogłoby się to wydawać. Jeżeli jesteś tu pierwszy raz, możesz zasubskrybować mój kanał i w ten sposób pomóc mi go rozwijać. Nie przedłużając, zapraszam. Jesienny wianek, który dzisiaj zrobimy, będzie wykonany z hortensji bukietowej Limelight, mojej ulubionej lawendy oraz werbeny patagońskiej. Taką właśnie sobie kolorystykę wianka na dzisiaj zaplanowałam. Wszystko oczywiście z mojego sekretnego ogrodu. I powiem Wam szczerze, że właśnie w takich momentach docenia się wszystko to, co możemy ze swojego ogrodu pozyskać. Wybór podkładów do wianków, który będziemy potrzebować, jest przeogromny. Dostępne są w różnych wielkościach. Ja dzisiaj wykorzystam słomiany, ten większy. Dodatkowo potrzebny nam będzie drucik florystyczny oraz sekator.
To co? Zabieramy się do pracy. Zaczynamy od przymocowania drucika do słomianego podkładu. Zawiązuję go bardzo mocno, kilka razy i oczywiście robię pęk. Tworzenie wianka rozpoczynamy od wybrania i podzielenia kwiatostanów hortensji na mniejsze części. Możecie również wykorzystać w całości nieduże kwiatostany. Pierwszy bukiecik przymocowuję z prawej strony podkładu. Obkręcam go 3 razy drucikiem, idąc z prawej strony do środka. Za każdym razem mocno dociskając do podkładu. Kolejny bukiecik przymocowuję na środku, a następny z lewej strony podkładu. Za każdym razem mocno obwiązując drucikiem i dociskając. Podczas układania zwróćcie co jakiś czas uwagę, czy tworzony przez Was wianek jest symetryczny. Obejrzyjcie go sobie z każdej strony. W 3 miejscach wianka na środku postanowiłam dla urozmaicenia przyczepić lawendę i werbenę patagońską. I podobnie jak wcześniej mocno obkręcam drucikiem. I tak sukcesywnie do końca przyczepiam kolejne bukiety, co jakiś czas sprawdzając, jak wygląda wianek. Gotowy wianek możesz spryskać lakierem do włosów. Będzie się ładnie błyszczał i dłużej się utrzyma. A tak oto wygląda finalny efekt mojej pracy. Przyznajcie, że pięknie się prezentuje. Mój wianek już jest zarezerwowany dla pewnej osoby. Z chęcią go sprezentuję.
Pamiętajcie, możecie łączyć różne rośliny o różnej kolorystyce. Wszystko zależy od Was i Waszych pomysłów. Bądźcie kreatywni. Dajcie koniecznie mi znać w komentarzach, czy się spodobał Wam mój hortensjowo-lawendowo-werbenowy wianek. Jeżeli to był dla Ciebie wartościowy materiał, to będę bardzo wdzięczna, jeśli dasz kciuka w górę i zasubskrybujesz mój kanał. Pomożesz mi w ten sposób rozwijać go i tworzyć coraz lepsze filmy. Na dzisiaj to już wszystko. Dziękuję Wam i do szybkiego zobaczenia.